Im większa bliskość, tym mniej słów potrzeba. Jakie znaczenie ma to moje pisanie, skoro piszę o kwiatach, a korzenie, które są w głębi, pozostają niewidoczne? A przecież wszystko rozgrywa się tam, w ciemności i niemożliwości wyrażenia, czy nawet określenia. Tak będzie coraz częściej. Im bardziej zbliżasz się do mnie, tym dalej schodzisz w głąb swojej duszy, w rejony ciszy i bezruchu. Tam nie ma dostępu twoja inicjatywa, twoja aktywność. Moje światło może poruszyć, ale ono jest przysłonięte. Tam jest twoja zatrata siebie. Nie widzisz swojej modlitwy, swojej ofiary. Nie widzisz niczego, co ty czynisz. Twoje czyny są na powierzchni, pozostały w innym wymiarze, myśli też. A tu jesteś sama. Nawet płacz twojego serca tam nie dociera. Jesteś zdana tylko na moją miłość, na jej ból i słodycz jednocześnie. Spełniłaś tu swoją rolę. Wiem i czuję wielką potrzebę powrotu, ale nie wiem, gdzie mam wrócić. Wszystko jest tak samo odpychające. Mój dom także, a może jeszcze bardziej. Bo widzisz, moje dziecko, przed przybiciem do krzyża następuje odarcie z szat tego świata. A żeby wejść w najgłębszy pokład swej duszy, trzeba być nagim zupełnie. Jedyne miejsce, gdzie powinnaś wrócić, to głębia Twej duszy, w której ja jestem. Wróć więc. Wtedy rzeczywistość zewnętrzna, a także te warstwy rzeczywistości, w których przebywają myśli i uczucia, będą poza tobą. Nie będą mieć znaczenia. Także myśli i uczucia innych, którymi czujesz się osaczona. Stało się tak, bo chciałaś przejąć na siebie to wszystko, co im ciąży, by ich uwolnić. Teraz wróć. Oczyszczę cię i uwolnię.
Z księgi proroka Koheleta. A dalej widziałem wszystkie uciski, jakie pod słońcem się zdarzają. I oto łzy uciśnionych. Zobaczyłem też, że wszelki trud i wszelkie powodzenie w pracy rodzi u bliźniego zazdrość, więc za szczęśliwszych uznałem umarłych, którzy dawno już zeszli. Umrzyj więc dla świata, abyś mogła w głębi swej duszy żyć ze mną. A kiedy będzie przybicie do krzyża? Właśnie wtedy i właśnie tam. Dlatego moja miłość to słodycz i ból, bo jest ukrzyżowana.